Cześć, z tej strony Janek z airgun kropka p l, a dzisiaj mam dla Was nowość. Tego jeszcze nie widzieliście. Po raz pierwszy u nas Reximex Meta, czyli jeden z wyższych modeli od tureckiego producenta. To jest coś, co dosyć mocno namieszało na rynku i podgryzło inne, do tej pory bardziej popularne karabinki, a przyjrzyjmy mu się trochę bliżej. Reximex Meta, jak przystało na karabinek z wyższej półki, przyjeżdża w opakowaniu sztywnym, tak zwanym case'ie oraz bardzo szczątkowym kartonie. Oczywiście pamiętajcie, że jak przyjedzie od nas, będzie zapakowany w sposób dyskretny, ale teraz przyjrzyjmy się, co jest w środku. Zaczniemy unboxing od próby wydobycia go z tego kartonowego opakowania. A teraz przyjrzymy się, co mamy w środku. Tutaj oczywiście case jest dumnie podpisany Reximex. Cyk. Otwieramy. Cztery porządne zatrzaski, możliwość założenia kłódki. Jeżeli macie dzieci, to warto się w taką kłódeczkę zaopatrzyć. A oto nasz bohater dzisiejszego filmu. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Tak prezentuje się zestaw. Od razu po otwarciu skrzynki mamy nasz karabinek oraz dodatkowe akcesoria w kartoniku. Tutaj mamy niezbędne narzędzie oraz wtyczkę do ładowania, dwa magazynki i części eksploatacyjne, zapasowe, całą papierologię. Ale to, co nas najbardziej interesuje, to sam w sobie karabinek. Zobaczcie, jaki to piękny sprzęt. Choć jest to minimalistyczna konstrukcja, to mamy tutaj wszystko, co jest potrzebne. Jest to typowy karabinek w układzie bezkolbowym, czyli tak zwany bullpup, wyposażony w górną szynę R I S, pozwalającą zamontować nam optykę z montażami dwadzieścia dwa milimetry, dodatkowe szyny boczne, które widzimy tutaj. Możemy je na przykład wykorzystać do zamocowania latarki lub innych elementów. Szynę frontową. Ona najlepiej się spisze do zamontowania bipoda, czyli dwójnogu.
Dalej widzimy dźwignię przeładowania umieszczoną tuż nad spustem, co daje bardzo dużą ergonomię, ponieważ po złożeniu się do strzału nie musimy przemieszczać ręki, tak jak w klasycznych karabinkach, żeby go przeładować z tyłu, tylko bezpośrednio możemy wykonać ruch nie wychodząc z celu, czyli tak jak jesteśmy złożeni, żeby go przeładować. Dalej. Z tyłu widzimy manometr przedstawiający aktualne ciśnienie w regulatorze, a drugi manometr mamy z przodu. On pokazuje ciśnienie w kartuszu. Dodatkowo, jak przystało na Reximexa, mamy możliwość regulacji. Z tyłu mamy możliwość regulacji napięcia wstępnego sprężyny zbijaka, a dodatkowo mamy takie możliwości w tych miejscach. Jest tutaj również regulowana baka i jeden z ciekawszych elementów, czyli bardzo precyzyjnie regulowana stopka kolby, która pozwala dopasować karabinek do anatomii każdego strzelca i przez to uzyskać jak najstabilniejszą pozycję, a zarazem perfekcyjne wyniki na tarczy. Zauważyliście jedną rzecz? To jest cały karabinek wykonany w większości z metalu. Jedynym elementem syntetycznym w tym momencie jest chwyt, a ja go trzymam jedną ręką bez problemu. Wszystko to jest wysokiej jakości aluminium lotnicze i karabinek jest bardzo składny, idealnie wyważony, a zarazem bardzo lekki jak na sprzęt tej klasy wykonany de facto w stu procentach z metalu. Ale o tych wszystkich szczegółach i detalach technicznych opowiem Wam za chwilę i przyjrzymy się mu jeszcze bliżej. W przypadku tego modelu jest to bardzo konkretny kaliber, bo aż sześć trzydzieści pięć, ale Meta występuje też w bardziej klasycznych kalibrach, które również są dostępne na airgun kropka p l.
Pokażę Wam, jak wyregulować stopkę, która daje nam w tym karabinku bardzo dużą precyzję i wygodę. Stopka ma aż sześć głównych śrubek imbusowych do regulacji oraz dwie śrubki do regulacji wysokości. Luzujemy sobie je wszystkie. Tutaj już mamy akurat trochę popuszczone śrubki, a następnie pozwoli nam to na ustawienie stopki kolby pod swoje wymiary. Czyli na początek sobie odpuszczamy wszystkie śruby. Czasami trzeba je odpuścić trochę mocniej, bo elementy, które się ze sobą stykają, są odpowiednio ryflowane, żeby utrzymać kąt, a później dostosowujemy kształt pod własne preferencje. Najlepsze jest to, że możemy również dostosować kąt boczny. Generalnie w tej klasie karabinków jest to bardzo rzadko spotykane, żebyśmy mieli aż tak zaawansowaną regulację. Teraz wystarczy tylko dokręcić śrubki imbusowe w taki sposób, żeby te ustawienia, które już mamy, zostały zablokowane. Moja sugestia jest taka, że najpierw ustawcie sobie kąt ten, który ustala kształt do barku, a następnie, jak już to macie zrobione i całość jest sztywniejsza, możecie ustawić sobie ten kąt, co w moim przypadku będzie... Nie, nie, nie będę za bardzo kombinował z kątem. Na moje jest ok. Kolejną rzeczą, którą mamy w zestawie, jest takie coś. Początkowo moglibyście się zastanawiać, do czego to służy, a jest to również element naszego karabinka, który montujemy w tym oto miejscu. Mamy śrubę, którą sobie popuszczamy i wkładamy to tutaj. To jest tak zwany monopod, czyli nóżka, która pozwoli nam ustalić kąt karabinka, kiedy będziemy strzelać z dwójnogiem. I teraz zobaczmy, jak jest wyregulowany. Mamy tutaj ten kształt.
O, trochę nie dokręciłem, ale nawet lepiej, bo to powoduje, że karabinek się sam dostosował do mojego kształtu. I teraz dociągniemy tą śrubkę w tym miejscu i zaraz będziemy mogli zobaczyć, o, już jest idealnie sztywny i karabinek, zobaczcie, mogę trząść sobą, a tu się nic nie rusza. Idealna precyzja. Zrobiliśmy to, co jest bardzo potrzebne temu karabinkowi, czyli zamocowaliśmy mu bipod na przedniej szynie tutaj. I teraz, kiedy już nasz karabinek może stać sobie stabilnie, a jego kąt możemy regulować tym elementem, o którym Wam wspominałem wcześniej, czyli tutaj tą oto nóżką, czas założyć lunetę, bo ten karabinek, jak większość w tej klasie, nie posiada przyrządów mechanicznych. Mamy tutaj szynę dwadzieścia dwa milimetry, odpowiedni montaż w lunecie. Zakładamy sobie ją tak, aby śrubki weszły w wycięcia. Dokręcamy, dokręcamy i zaraz sprawdzimy, jak to się będzie prezentować na tarczy. Ok, to teraz pokażę Wam, jak załadować magazynek. Obracamy ten element plastikowy w tą stronę, w drugą, napinając ten wewnętrzny element i po prostu wkładamy śruty do komory magazynka. Na początku zatkajcie sobie palcem ten przelot, ponieważ mógłby Wam wypaść śrut, ale jak puścicie, to ten element ma sprężynkę, która już napina. No i w tym momencie możecie wpuścić i ładujemy kolejne komory. Starajcie się zwrócić uwagę, żeby śrut, który ładujecie, był idealnie prosty. To jest też moment, żeby to sprawdzić. I tak po kolei, aż wypełnimy wszystkie komory. Zwróćcie uwagę, żeby przypadkowo nie wsadzić dwóch śrutów do jednej komory. W niektórych śrutach, które są krótkie, jest to możliwe. No okej. I jeszcze ten oraz następny. Teraz, kiedy już mamy wszystkie komory załadowane, wyrównujemy to szkiełko z obudową, zwracamy uwagę na to nacięcie i ładujemy nasz magazynek. W ten sposób. Tym wycięciem musi on sobie wejść do karabinka, tutaj jest wycięcie, a e, my Po otwarciu zamka musimy go wsadzić tak, abyśmy widzieli nasz załadowany magazynek. O, w ten sposób wkładamy go na przestrzał, tu się musi zlicować. Zamykamy zamek i strzelamy. Ok, mamy teraz już załadowany magazynek. W celu załadowania i oddania strzału odciągamy dźwignię zamka do tyłu. Tutaj zobaczcie, że w tym momencie nam się otworzy zamek. Następnie bierzemy magazynek i w ten sposób wkładamy go do karabinka od drugiej strony, tak aby ta przeźroczysta szybka była w stronę strzelca, a wylot magazynka był skierowany w kierunku lufy. Wkładamy go do końca. Tam jest takie nacięcie, które spowoduje, że magazynek wejdzie idealnie. Mamy też podgląd, ile jest śrutów dostępnych. Zamykamy zamek i w tym momencie karabinek jest gotowy do strzału. Sprawdzimy sobie grupę w tym ustawieniu. Pierwszy strzał, drugi, trzeci. Ok, zamykamy dźwignię zamka i sprawdzamy, będzie czwarty strzał. Ok, a teraz przejdziemy się i pokażę Wam grupę. No i to są cztery strzały. Grupa jest taka, że jest to, o, zobaczcie, jedna dziura. Jedna dziura przy kalibrze sześć trzydzieści pięć. I teraz jeżeli przeklikamy lunetę, to to samo. Ok, to teraz spróbuję takie wyzwanie. Mamy tam dwa grosze i zobaczymy, czy będę w stanie nie trafić. Trochę poniżej.
Tu było dwa złote, e, dwa grosze. <laughs> I już go nie ma. No dobra, zobaczmy grupę. Trochę czuję presję. Dobra. To jest chyba szósty, miało być pięć, no ale dobra, sprawdźmy. No i zobaczmy, co nam wyszło. No. Dziurka jest podobna jak tutaj, ale o, nawet tam dychę wgniotło do środka. No, wydaje mi się, że to jest całkiem fajna, fajny wynik i grupa też bardzo dobra. No fakt, że ten karabinek potrafi dużo więcej i powinniśmy go testować na większym dystansie. Niestety nie dysponujemy taką strzelnicą. Reximex Meta to jest naprawdę bardzo fajny karabinek. Nie ukrywam, że jest to raczej półka troszeczkę wyższa, ale dostajemy to, za co płacimy. Jakość materiałów, precyzja, możliwość regulacji naprawdę jest nieporównywalna i deklasuje większość karabinków w tym przedziale cenowym na rynku. Jego ergonomia jest niepowtarzalna. Karabinek raczej lubi śrut dobrej jakości, natomiast występuje w dużej rozpiętości kalibrów, co też będzie fajną opcją. Jest to bardzo fajny sprzęt, który pozwoli poczuć już strzelanie bardziej meczowe. Właśnie dzięki możliwości tej personalizacji, bardzo precyzyjnemu spustowi, który też pozwala na regulację, możliwości wykorzystania wbudowanego monopoda i bipoda, który pozwala dodatkowo ustabilizować pozycję. Nie potrzebujemy żadnych dodatkowych podpórek, poduszek. Naprawdę jest to bardzo godne polecenia. Dodatkowo, czego jeszcze nie wspominałem wcześniej, karabinek ma bardzo wydajny wbudowany tłumik, ale mimo to zawsze możemy dodatkowo wykorzystać tłumik Zewnętrzny, dokręcany pod ten gwint, który jest tutaj schowany, to standardowy gwint jeden dwa U N F, co powoduje, że jest de facto prawie że niesłyszalny. Nie dość, że karabinek jest bardzo celny i daje nam, e, ten vibe premium, to jeszcze do tego jest bardzo cichy, co pozwoli nie kłopotać postronnych. Naprawdę polecam ten karabinek, jak i cały osprzęt, który jest do niego potrzebny. Lunety, bipody, e, zasilanie w postaci butli czy kompresora, ewentualnie pompki, jeżeli ktoś ma dobrą kondycję. To wszystko znajdziecie na airgun kropka p l. Zapraszam do przejrzenia naszej oferty, na bloga, aby poczytać trochę więcej ciekawostek strzeleckich. No i oczywiście subskrybujcie ten kanał, ponieważ Google nie lubi tego typu treści. Potrzebujemy mieć większe zasięgi i właśnie Ty możesz mi w tym pomóc. No i co? Widzimy się w kolejnej recenzji. airgun kropka p l.